Ja rzucam strzałę, a ty wchodzisz szybko.
Dobra, dopiero zaczęło się nagrywać. O tak, Twisted.
Yeah.
Dobre. Ciągniesz, Radzio, podrzut.
Jo.
Nie!
Nie, już nie, już.
Ciągniesz ma...
Dobra. <laughs> Amok ogarnij.
O, amok pomocy. Ej, chodź tu, amok.
Nie.
No chodź.
Po co?
Nie, to nie da rady.
Weź tego kurwa drąga!
<laughs> Oj to.
To co, zapowiadamy tego jakiegoś let's playa, czy jak?
Witam państwa! Zagrajmy w kolejnego let's playa Kaczka, Radzio i ja.
Nie, to będzie pierwszy.
Pierwszy nieoficjalny koksiarski zespół, lepszy niż Fnatic.
Fnatic to był w sumie.
Fnatic, amatorska gra w Lola.
O stary.
Ja gram, ja gram Ashką pod A P, kolega gra Xin Zhao pod A P, Nidalee A D, Gat na rezisty. Fajna gra będzie.
Nie, Hogat na manę jedzie.
No. Na mana pula leci.
<laughs>
Szkoda, on na, nie, sorry, Xin Zhao leci na aury.
No właśnie. Chciałem powiedzieć.
Przeciwna Morgana jest troszkę niedojebana.
Halo.
O stary.
Ale kruciory siadają. Uważaj tam. Nie ma tego. Jak on ma?
Yy, mastera.
Te, no, kurwi pałki.
A.
Czekaj, bo cioram go tutaj i...
A jak za dużo gadam, to się ścina.
<laughs> Nie. Ja bym coś powiedział, ale się jeszcze ogarnę.
O.
Fuck yeah!
O stary, ale fail.
Co to za plama? Mogę wejść?
Nie, zabraniam ci.
To jest kałuża gówna.
<laughs> No też dobrze. A już wiem, czemu mam trzydzieści klatek.
Ech.
Bo w Frapsie ustawiłem, że to max, bo w sumie YouTube maksymalnie trzydzieści ten ładuje, nie?
Ta, to przecież tam jak będziesz biegł, to będziesz się chodził. Aki last hit.
Uuu.
Także z kompem dobrze.
Ej, jak on ma?
Palę się! Palę! Mastera nie ma.
Master się wkurwił.
Czemu?
Nie jest disconnect.
Mm. Ajo.
A. Nie, nie wiem.
Przestraszył się nas. W sumie już...
No wkurwił się po tym... Eee!
Jest.
Kosior. Wraca do gry.
Ja to będę brocią.
Amana mama na...
Brocią. Pierwszego mastera.
Allah Akbar.
<laughs>
Uważaj.
Jest. Kurde.
Jest mój!
No stary, jak te miniony go słonią. Dostał.
Yeah!
Stary, no kurde. Jak on mi ucieka.
Tutaj, nie?
No kurwa.
Cofnę.
O!
Co za nob.
No bo... Tu.
No to S S czo.
Czocho?
Czokobą.
Co to? Co to? Takie w Biedronce. Jadłeś amok?
Nie. Ja do Biedry nie jeżdżę, rodzice jeżdżą.
Jak ty? No. No to weź teraz powiedz.
Dobra, nie, przepraszam. Ja kupuję kurwa w tym. W Żabce, bo, bo nie mogę na let's play powiedzieć, że w Biedrze kupuję.
Tesco? W Żabce? Czemu?
No bo to kurwa, jak to ludzi, od, miliard ludzi zobaczy na YouTubie taki koksiarski zespół i zaczną, że w Biedrze kupujesz, no to weź.
A, no.
No a widzisz.
No ale co, Biedra jest spoko.
No. Nie, no, no dla mnie luz.
No ja wiem. Ale trzeba poziom jakiś, nie?
No.
Uważaj.
No żabka też jest spoko.
Biją, kurwa, miniony, zobacz, zobacz!
Nie, nie! Jezu. Ja zatrzymałem.
Zatrzymałem.
Jak będzie jakaś akcja, to mówcie, co uchwycę.
Ała, ała.
No było już tyle.
Cieka. Co?
O nie! Jaki ona ma zasięg tego smroda? Koniec, kurwo, zabawy. Mam Zilla i kurwa ten jeden butów nie kupiłem, ja pierdolę. Dobra, już się skończyło, mam kurwa teraz sto procent szans na kryta już następnym ataku.
Co?
No, bo ja mam taki pasyw, że się ładuje krytyk, nie?
Już? O.
No teraz mam siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt cztery,
Mm. A, widzę, widzę, widzę.
dziewięćdziesiąt. Okej, uciekaj. Dobrze, dobrze, trzymaj ją tak. Jest!
Ja! Jest.
A!
No mu mogliście mówić.
Po co?
No, żebym to uchwycił.
Ale mi ciężko tak.
Czym?
No, frapsem.
A!
Czym?
No jo. Ale to nie robi ci kamera na całym.
Co ty myślisz, że całą mapę widzę?
Nie jego, jego oznacza i on musi przechodzić.
No. Aha.
Nie oglądałeś żadnych let's play nigdy?
Oglądałem.
No właśnie.
To masz F jeden, F dwa, sobie klikaj, nie?
No.
No ale kiedy?
Pokazuję. No to ja ci jak coś powiem.
No to masz właśnie tak robić.
Jaki ja mam klawisz? Na, na jakim jestem F?
Nie wiem.
Na F.
F jeden, F dwa.
No wiem, ja jestem F jeden, ale... Amok jest na F dwa, a ty jesteś na F trzy, kaczka.
U ciebie chyba.
Patrz, lukaj, lukaj, lukaj. Za skilla.
Jaki styl! Ja pierdolę.
Nie zdążyłem.
Dobrze, że tego nie nagrałeś. Jaki skillem go robił, rozumiesz?
No nie.
Jak strzałę zużyłem.
<laughs> No chciałem, żeby to nagrał.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Amok, no chciałem, żeby to nagrał.
To mogłeś poczekać i go zabić za chwilę. A nie, dawaj masz na to!
Że zdąży.
On tak, dawaj masz na to! I skoczył i go zabił. Na last hit.
O stary.
Dobra, ja już Amok nie.
Nie no, spoko.
Nie no, ja wiem.
Nie no weź, bo ten...
Wiesz.
Tylko ta...
Nie no, to...
No...
To było specjalnie, nie?
Jezu, jaki ja przyrąbany kurde jestem, nie potrafię go trafić.
Patrz, lukaj.
No niezły grid.
U kogo?
U ciebie.
Mnie nie widzę, że...
Nie, ten master jakby był mądrzejszy, to by się na ciebie rzucił, nie? Morgana klatka.
Fokusujemy na Radzia.
<laughs>
Dla mnie lepiej.
Na mięso go rzucasz.
Szkoda, że nie ale... Mogę zgridować.
Niech ona tam zostanie przez... Niech ona tam zostanie przez pół sekundy.
Patrz, lukaj, lukaj, lukaj. Lukaj.
Czekaj, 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 dwadzieścia sekund i zabiję ją. No nie! Ucieka!
<laughs> Dobrze.
Nie ucieka.
No nie, Amok. <laughs> To mam na taśmie. O stary.
Widziałeś to? Nagrałeś to?
Ta.
Nagrałeś ten fail?
Ej, teleportuje się Twist. Ale ma kreskę, nawet mniej.
Uderz go!
Zdążyłem włócznią rzucić przed teleportem. Także mam asystę.
Ale nagrałeś, nagrałeś to?
Ta, znaczy nie jak Radziu uderzył, ale jak sam tu.
No to patrz. No ja.
Trzymaj ją na linii! Czekaj, czekaj!
Lukaj, patrz teraz.
Ja już idę tam, Radziu, ja idę, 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 idę.
Strzała leci, leci strzała, patrz jak ona tam stoi w tych krzakach. Może ją zabiję.
Jo, co ty?
No stary, pomiędzy krzakami.
Kurwa, gdzie? <laughs>
Nagrywasz to?
No ja tu jestem.
No to wbijaj, wbijaj się. Nie ma jej.
Nie ma jej.
Jaka lip.
Nie wierzę, że nie trafi. A nie, i takiej nie było.
Jestem w kamerze, mogę pomachać?
Tak.
Kamera śmierci!
Dawaj go.
Nie, zresztą ma życia.
No sorry.
Jo, z takim H P. Z takim... O.
Ja, ja, ja już idę.
Twisted jakiś niedojebany jest.
Mam jeden item.
Dobiję.
Ale li...
Poczekaj na miniony.
Ja się boję.
Uważaj, uważaj na klatkę.
No uważam. Idę na mida. Radziu, uważaj. Bym cię uleczył, ale żarmany.
Przed, przed kamerą.
O kurwa, ale mida zostawiłem.
Co oni robią?
No stary!
S S.
To już mogli zaliczyć.
Oła.
Uważaj.
Mogę się strzelać zaraz puścić. Nie wiem, czy trafię. Chcesz?
Strzałem możesz walnąć.
Poczekaj. Tylko muszę go widzieć.
No.
Będzie to nagrane, będzie to nagrane. O ja. Amok, uważaj. Idą.
Leci.
Patrz,
Nie wiem, czy trafię. Trzymaj go. Cofnij, cofnij, cofnij.
Tak blisko.
Kurwa. Pierdolę. Mogłeś poczekać.
Ale jakbyś trafił, chłopie.
ej, robimy akcję.
A ja nie wiedziałem, kiedy ją puścisz.
Amok, robimy akcję. On to nagra.
Nie mam many.
A, dobra. Weź trochę ode mnie.
Niech oni się rzucą. Ała.
O stary. Ale nob.
Dobrze. Dobrze. Nie!
S S, nie? <laughs> Znaczy, co ja mówię. Dobra.
Luknij na nas.
Po co?
A nie, teraz już nie. Myślałem, że jak będzie S S.
S S, skąd tu się... A, dawaj, dawaj, sam pierwszy.
Patrz na nas.
Nie mogę. A w sumie mogę.
No nie no.
Uciekł.
Dobre, ciśniesz! Amok.
Dawaj, dawaj.
Dobrze. Dobra, u mnie wieża przepuszowana.
Cofnij Amok sobie.
Nie!
Patrzcie go.
Ja to, ja to, ja wytrzymam.
Jaki idiota. Nie no, taki noob.
Nie, nie, nie mają żadnych kartusów, gangplanków, żeby mnie dobił. To wie.
O, czogat.
Ale mają
No, kurwa. Fidnęli go chyba.
jego ulti. A jego ulti jest czarowe.
No Lux to naprawdę mistrzostwo, nie? Po, po, poklaskać i tak.
Czekaj, a mogę... A, dobra, to nie. To z, o, z respa wam puszczę strzałę, no.
No. Ale oni już poszli.
No i co? Ale strzała poleci.
No dobra. Gdzie jest ta szczała?
No! Bez kitu, może dobijesz.
Czekaj.
Mówisz?
No. Nie, nie, nie.
Co to zgarnia ty? Kurwa. No ja pierdolę zgarnię na jabłko, no. No i odejdź, grubasie! No nie!
<laughs> Oj, Amok masz. Nie farta.
No i to jakiego? No takiego bliska.
No, <laughs> sorry. No bo mi podszedł.
Ej, plecy!
S S! S S! S S!
Master G.
S S! Idziemy im pomóc szybko.
Niech ona rzuci klatkę.
Co ty?
Idę do ciebie.
No świnia! Kur... Nie! Przyblokował.